Fubi, Fubu mówi papa.
Nie, Fubu, zostań.
Dobrze, zrobię to dla ciebie, ale ten, ten, y, ten, ten, ten Dawid, nie, to, to jest porażka.
To jest Dawid.
Ja wiem, on jest taki trochę nie tego. Fubu, co tam u ciebie? Tak w ogóle słyszałem, że ostatnio z- zgubiłeś pasy do Metina.
No. To jest takie,
Myślałem, że to jest jakaś baza do Metina. No.
wiesz, w, w, się tak zdenerwowałem, wyrzuciłem sobie komputer. E,
Tak się
I teraz...
y, ale była ta, przy, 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 przy,
zdenerwowałem, że musiałem coś pisie. Kupiłem sobie się rękawice złodzieja do kompletu.
ale przy, przyjechała śmieciarka, zabrała ten komputer, a ja głupi biegnę za tą śmieciarką, bo się chciałem tylko ukraść mój komputer. Biegnę tak jest.
I co? I, i sponsor musiał ci postawić nowy?
Co ty, mamy 10 w
Sprzedał konto i sobie kupił.
garażu.
To spoko. A słyszałem, że w ogóle serwery Metina od, od jedynki do dziesiątki stoją u ciebie na kompie.
Mm, Czekaj, no, no tak, stoją, stoją, ale wiesz...
I co? I masz lagi?
Trudno się je utrzymuje, ale no...
Masz lagi?
Poczekaj za mną.
Lagów to ja nie mam, mam kartę graficzną. Kartę graficzną 20.
O stary.
Ej, ej, zaraz, wiecie, że mam siostrę? Poczekajcie.
Siostra. Siostra mówi. O stary.
Zaraz, zaraz wam, yy, zaraz powiem cześć, okej?
Daj akceptuj, Konrad.
Przedsta przedstawisz nam.
Siostra powie, yy, siostra powiedz cześć. To była moja siostra.
Konrad, czemu nie dałeś akceptuj?
Dałem akceptuj, fed, dale!
Ej, Fubu, nie wiedziałem, że masz na imię Konrad.
Ym, tak.
On ma naprawdę na imię Jarek.
Teraz, teraz, teraz znasz, y, wiesz gdzie mieszkam
Jarek?
Jarek.
Kurde.